Tutaj mamy obliczyć przekątną tego prostokąta A B C D. No to zaczniemy, tu, czyli tak. Co to jest prostokąt? Prostokąt to figura płaska mająca dwie pary boków równoległych i padających pod kątem prostym, czyli są prostopadłe te boki, tak? Jakby był tutaj bok A, a tu byłby bok B. No i my ten bok A i B sobie znajdziemy, licząc krateczki. Wiemy, że dwie krateczki to jeden centymetr. Podstawa ta dolna, czyli A B, ma sześć krateczek, czyli podzielić na dwa to będą trzy centymetry, a cztery krateczki tutaj mamy, podzielić na dwa to będą dwa centymetry. Więc podpiszmy sobie literką C naszą przeciwprostokątną i stosujemy twierdzenie Pitagorasa, czyli to był ten wzór a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. W miejsce naszego a mamy trzy, w miejsce b mamy dwójkę, a c zostanie do wyliczenia. Tu jest dziewięć, dodać cztery równa się c kwadrat, to jest trzynaście równa się c kwadrat. Zamieniam sobie stronami trzynaście, c równa się, czyli obustronnie pierwiastkuję, pierwiastek z tej liczby. Z racji, że trzynastka to liczba pierwsza, nie możemy znaleźć rozbicia jej na czynniki pierwsze, po prostu wynik tak zostanie i my sobie tylko dopiszemy jeszcze jednostkę w nawiasie kwadratowym, bo tej jednostki u góry nie pisałem, bo to faktycznie w wielu miejscach trzeba byłoby ją pisać, czyli mamy odpowiedź przekątna prostokąta A B C D wynosi pierwiastek z trzynastu centymetra.